Siemano, ja jestem Sakor, to jest PlanetSide dwa. E, tak, jesteśmy znów na Esamirze, tylko że mamy wszystko przejęte, więc boję się, że nie będzie znowu akcji. E, no ale cóż, zobaczymy. E, tak, zacząłem grać e, Infiltratorem, bo mi się nawet spodobał. Nawet bardzo. E, I mam nadzieję, że będzie nim dobrze szło. Ostatnio mi dobrze idzie, a headshoty nawet idą, więc jest fajnie. Mm, tak. Mm. Ja sobie się sam przetransportuję i zrobię cięcie i po prostu za chwilę wrócę. Okej, już powoli dolatujemy. Eee, już mam pięćset kasy, e, więc nie, nie jestem pewien, co kupić. Myślę, że kupię jakiś albo karabin dla medyka, żeby mnie nie zauważyli. Karabin dla medyka. Jeszcze podleciałem z nim. Em, karabin dla medyka, e, karabin dla e, Heavy'ego, albo ten mini S M G dla snajpera, albo snajperkę. Em, po tym jak ja akcję robiłem snajperem teraz, headshot za headshotem, mm, jestem skłonny naprawdę wziąć snajpera. E, no ale jeszcze tego nie jestem pewien. E, więc zależy, zależy jak wyjdzie. Tak, o, tu jest ziomek, tu jest ziomek, patrzcie, patrzcie, patrzcie. A. Nie, no ludzie! Taki byłby headshot. Aj, słabo, słabo. Mm, dobra. Tak, wiem, czasami siedzenie snajperem jest nudne, ale czasami jest ciekawe. Jeśli go trafię, to będzie ciekawe. Nie to nudne. Fajna skala. Gdzie on jest? Tu jest. Kurde, za daleko. Trafiłem, w sensie, że za, za daleko przed niego trafiłem. O, tu, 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 na tą górę, na tą górę. Tu jest ziomek. Ja, ja, no już drugi ten do killa, wiem, wiem. Zbyt mało uważny. Dobra, dobra. No i powoli, powoli. O, tu się coś dzieje? Nie. Toż kurde. Już by były dwa kile. A dobra, tu jest ziomek, tam jest ziomek, tam jest ziomek. Chyba. Nie wiem. Zaraz to zweryfikujemy. Tak, zapewne tak postrzela z bazuki do tego czołgu. To jest nasz czołg. Więc zapewne jest tu ziomek. To żebym zdążył go zabić. To będzie fajnie. A jak nie zdążę, to nic. No, nie wiem, czemu przestał strzelać. Już pewnie sobie poszedł. Ja.
Tu jest, tu jest, tu jest. Ja! Co ja robię? Kurde. Jakoś dobrze wcześniej szło. No serwis Ribbon. No ale co z tego? Kill. Kill z pistoletu! Mój pierwszy kill z pistoletu na snajperze! Juhu, dobra. Um, no tak, co dalej? O, tu jest następny. Z tyłu. Ktoś mnie tu z tyłu. Walnął i to mocno. Ale ja też jestem snajperem. Ten ktoś nie będzie miał teraz miłego życia. Dobra, nie będzie w ogóle miał życia, ale dobra. Kurde! No jak? Jak ja mogłem mu trafić między nogi? Gdzie jest tamten? Teraz pytanie. Kurde, bo ja go pewnie nie znajdę. No i super, dobra, nieważne. Oni się spawnują gdzieś. Tu dokładnie. Ale mam... Kurczę! Dobra. No, trzydziesty drugi level. Ogólnie ja już biłem piętnasty. Więc spoko. Ej, weź mnie ulecz. Dzięki. Okej. I tutaj pani mi dobra. Tutaj nic. Dobra, dobra, dobra. Się tu teraz będą chować. Aj! Czyli on tam stał. A, dobra, nieważne. Oj, tam dwa D D to wcale nie jest tak dużo. Ale też dwa kile, więc ładnie. Tak? Czy ja dostałem tego drugiego killa? Nie, chyba nie. Okej. Dobra, wróćmy się, żeby tutaj nam nikt nie, tego nie przejął. Tej bazy. Um, tu widzę, że już tak zbytnio nic się prawie nie dzieje. Ale dobra. Czyli obroniliśmy bazę. Oni gdzieś tam są? O. No oczywiście musiałem nawet wkłada nie trafić. Dobra, obroniliśmy tą bazę, zaraz się przylecę. O, chwila. Nie, to jest dalej ten kład. Zaraz się przylecę do innej, żeby nie tracić czasu na przejazd, żeby te odcinki były jak najciekawsze. No i żeby nie były takie nudne. Okej, jesteśmy znowu, jesteśmy w tym miejscu mapy. Znalazłem genialne miejsce dla snajpera. Pięknie, widzicie, widzieliście? Widzieliście jaki piękny kill.
No i to takie wzruszające. Dobra, mm, jedziemy dalej, jedziemy dalej. E, to jest, to miejsce jest idealne dla snajpera. Bo tutaj mamy to całe miasto na oku. No miasto, no, outpost. Mamy cały outpost na tym, na widoku. Możemy tutaj robić praktycznie co chcemy. A że ja robię, tak? Nie było headshota. Ja nie mogę. Jak ja mogłem nie walnąć headshota? No! No jak? Mm, to się zdenerwuję. Kurde. No nie ruszajcie się. Wiem, jakby był tutaj prawdziwy snajper, oni już by nie żyli. Ale dobra. Ja prawdziwym snajperem nie jestem. Niestety. Eee... No ale to nic. Mm, dzięki. Komentujcie, subskrybujcie. No na koniec musiałem dednąć. Komentujcie, subskrybujcie. Cześć.